Siemanero gamerzy i gamerki, ja jestem Riko i witam was na moim kanale Riko Prawie Gamer. Dzisiaj pierwszy odcinek wpada na kanał, więc myślę, że będzie wam się podobał, a będzie on z serii Minecraft. Dla mnie jest to super gra, dlatego mam nadzieję, że i wam przypasuje. Jeżeli nie, jeżeli tak, piszcie w komentarzach, co chcielibyście zmienić, jak widzicie tą serię, w jaki sposób chcielibyście, żeby te filmiki były wrzucane. Dlatego nie tracąc czasu, przechodzimy do samej gry, a wy w międzyczasie zostawcie subka, o tam na dole tym czerwonym przyciskiem i nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jeżeli wam się to spodobało. Okej, widzimy się już w takim razie na ekranie. Jesteśmy w grze, moi mili, i tak, pokażę wam, co zrobiłem. Tutaj, no, dużo nie chciałem robić, ze względu na to, żeby jednak ta seria miała ręce i nogi. Prześpimy się tylko chwileczkę. Zaraz wam wszystko pokażę. O. Co za potwór. Nienawidzę szkieletów. No dobra, umierajcie, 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 umierajcie. Oj. Okej, dobra. Dobra. Jesteśmy bezpieczni. Piękny widok. Nieprawda? Prawda. No cudowny widok. Okej, dobra. Pokażę wam, jak wygląda w domku. Tu mamy wejście. Na razie jako tako. Tu będziemy rozbudowywać potem. I teraz tak. <clears throat> Tu nic nie robiłem. Zacząłem sobie tylko kopać, bo potrzebowałem cobblestone'a, więc e, tu będę mieć magazyn. Pewnie trochę, trochę krateczek w dół. E, teraz tak. Tu będzie sypialnia. No spójrzcie. Piękne. W ogóle lokalizacyjnie świetne miejsce, wydaje mi się. Tam mamy, tam mamy bagna. Tam mamy bagna. O, tutaj mamy taki chwilowy jeden pokój. Zrobiłem sobie, żeby było gdzie trzymać rzeczy. Pokażę wam okolice i zaraz zaczniemy. O, spójrzcie. Tam mamy jeden las. Tutaj mamy świerk. No i brzuski gdzieś poniekąd, ale ich jest mało. No i właśnie, to jest problem, że chciałem pozbierać, przygotować tak to mniej więcej na tą serię, przynajmniej tak początkowo, żebyśmy coś mieli. I widzicie, pozbierałem sobie tutaj e, te drewno, jakie miałem. Już część też przerobiłem na deski, żeby się z tym nie babrać. Natomiast nie mam brzozy! Nie mam brzozy! A brzoza jest bardzo fajna i wychodzi taki dziwaczny, e, dziwaczny wzorek, mam wrażenie jak łaty krowy.
Wow!
I chciałbym brzozy więcej, więc pójdziemy trochę poszukać. Ja widzę, że tam jest jedna, więc tam się udamy na początek. A potem zobaczymy, pójdziemy na poszukiwania brzozy i zaczniemy budować nasz dom. Tak, bo uwa- uwaga, dzisiejszy odcinek właśnie będzie... No spójrzcie na to.
No piękne, piękne. Także dzisiejszy odcinek będzie właśnie o budowie naszego, naszego domku. Eee, jeżeli przyjdzie nam zbierać materiał, to ja oczywiście wam to wytnę, bo to bez sensu, żebyście patrzyli, jak kopię sobie dziurę. No chyba że chcecie, to piszcie, to będę wam pokazywać, jak e, kopię doły i zrobię specjalną serię o tym, jak kopie się stone, czy tam e, coś innego w Minecrafcie. Chociaż wątpię, żeby to było najciekawsze. Mamy brzozę. Oj nie, będę do ostatku zbierać. Nie no. Nie w ten sposób. Pięknie. Biera. Biera co masz, biera co masz. Dobra, wiecie co? Ja sobie pozbieram tutaj tą brzozę i zaraz do was wracam. No dobra, okej. Więc tak, o, akurat noc. Yy, tu zrobimy platformę, tak. To bym chciał w ogóle usunąć, bo ona będzie szła stąd. No dobra, okej, zaczniemy sobie to. Hmm, czy ja mam łopatę? Nie mam łopaty, na pewno nie mam łopaty. Okej. Okay. Jedną łopatę nam styknie. Dobra. I, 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 i to... Nara. Okej. Na razie tak. Oj, mamy mało tego. I teraz z tej strony... Ja myślę, że tak to by mogło być. Ja myślę, że tak to by mogło być. Tak. Okej. Okay. E, jeszcze. Oj, mamy bardzo mało, ale tam widzę. I sobie pokopiemy. Dobra.
No okej, dobra. Na pewno nam nie styknie na ściany, ale tak, ja chcę mieć stąd na pewno podłogę kamienną. Taką, o proszę, po prostu kamienną. Co ja zrobiłem? Czy wy to widzieliście? Ja to widziałem. O, może ja dam radę zeskoczyć stąd do wody. Tak będzie trzeba zrobić. O, okej. Co za, co to było? Co mnie zaatakowało? Widzieliście? Coś mnie zaatakowało. A, chyba że na przykład jak się zbyt wysoki... No nie. No dobra, nieważne. Nie widzieliście tego. Wytnę. Ehm, w każdym razie, o, tu widzicie taką platformę. Ja bym to zrobił tak i to pociągnął w dół. Fuck. To pociągnął w dół. A to dobrze nawet, no wybuchnij, wybuchnijcie tu, nie tu, tu. Tu gdzie jest więcej tego, o, pyk. No, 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 no. Okej, jeden. O nie. Tylko jeden chyba padł, tak mi się wydaje. I no, miałem nadzieję, że mi chłopaki pomogą, no ale nie pomogli. Dobra. Wykopiemy sobie troszkę tego stone'a i ja wam w międzyczasie też opowiem, jak ja to widzę. A więc tak. Eee, z tamtej strony, tu pociągniemy platformę w dół, lekko wysuniemy ją do góry, to będzie pierwsze piętro i drugie piętro. Wiem, że tu jest na jednym biomie na sawannie taki bardzo fajny, takie bardzo fajne deski są i one są takie trochę ceglanego koloru. Ja bym je chciał. Ja bym je chciał, ale akurat tak jak mamy tu chyba wszystkie drzewa, to nie mamy, nie mamy właśnie tych, e, tych czerwonych. No więc trudno mówi się. No i tak to zrobimy, że tak jak pociągniemy tu w dół. O, tu to. Tu będzie lekko będzie w górze, będzie pierwsze piętro i ja bym zrobił całe przeszklone. I teraz tu puścilibyśmy kamień. Ja myślę, że to jest świetne. Piszcie w komentarzach, eee, czy w ogóle kumacie, jak ja tłumaczę wam to, bo to jest... Wiecie, ja wiem o, co, o czym mówię, ale wy niekoniecznie możecie kumać, ale zobaczycie efekt na pewno. Jesteśmy znowu z powrotem. Eee, pozbierałem dior, dioritu. Dioritu. I mam... O. No właśnie. Czekajcie, ja bym to tak zrobił, że...
Pyknę. Wiecie dlaczego tak zrobię? Dlatego, że tu, tu będę mieć kamienne, ale tą dolną, tamtą, te niżej piętro zrobiłbym właśnie w nim. Zobaczcie, jak on pięknie wygląda. No jest wspaniały. Ja go miałem też na, na serwerze, więc wiem jak wygląda. I się napaliłem na niego trochę. Nie ukrywam. Ale, ale, ale tu na razie nam się zrobił andesyt. A andesyt jak wygląda? Andesyt też można tak zrobić chyba, nie? O. Pokaż. Słoneczko. Hmm. Go mamy mało. Dobra. No nieważne. Zrobimy tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Pięć dach. Ok. Ok. Dół. Eee. Starczy? Kur... Dobra. No. Ups. Schrzaniłem to. Ciach. Ciach. O właśnie. I te... Teraz? Nie. To też teraz schrzanię. Ciach. Co ja robię? Musicie mi wybaczyć, to jest po prostu... O! No! O to mi właśnie chodziło. Pyk. To możemy stąd też zabrać. Hop. O, o właśnie, o właśnie, takie coś, takie coś. To akurat spoko wygląda. A w ogóle ja chcę tylko takie piętro? Nie no, myślę, że, że takie mi wystarczy. Pyk, pyk. No właśnie, teraz czy ja stąd nie sięgnę? Nie sięgnę. O! Spadłem. Ale to w takim razie tak, to też byśmy musieli stąd wyrzucić. Sobie wsadzimy do prawej. O, i teraz pyk, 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 pyk. I wiecie co ja myślę? Że tu będzie takie okno. Bo po co my mamy, nie? Po co się mamy patrzeć tak na dobrą sprawę na kamień? O, tu będzie okno. Tak. Tu będą okna.
No pewnie, tu będą okna. Dobra, tak to, tak to wymyśliłem. I teraz tak, bo my będziemy schodzić na dół, tylko jak my będziemy schodzić na dół? Bo ja miałem taki plan, ja go to chyba tak nawet zrobię, bo w końcu kto jak nie ja. Spójrzcie, jak my byśmy tu przekopali i zrobili schody takie stąd dotąd, to byśmy wchodzili ciach tędy. Nie musielibyśmy wchodzić tam drabinką, bo ona tak jest, tak na dobrą sprawę, ona jest tylko teraz tak prowizorycznie, ale e, tak, to jest plan. Ale najpierw, najpierw pochod-, uff, najpierw, najpierw pochodnie sobie tu rozstawimy, o, pyk, pyk, żeby nam tu się nie respiły moby. I teraz tą górną część ja bym akurat zrobił, ale to zaraz sobie sprawdzimy, bo oczywiście tu też schrzeniłem. Co myślicie, żeby ją tak zrobić? I tą ścianę też. Nie, może drewnianą ją zrobię. No, tak, to zrobimy drewniane. Tylko czy... Ach, no właśnie. Dobra, pójdziemy tam. Eee, sprawdźmy, ile nam się zrobiło. O, nie potrzebujemy na razie więcej, nie. Zostawmy sobie go trochę. Pyk. A to ten stąd wziąłem. Dobra, teraz tak. Hmm. Dobra. Ja w ogóle tutaj te materiały zostawię. Czyli co? Stone'a. Polerowany diaoryt też na razie, zwykły diaoryt tu zostawimy, andesyt, andesyt, a z tej strony. O, pyk, pyk i pyk, nie? Tak. O, to też. To przypadkiem było, ale z tego też może być fajna ściana, kurde. No dobra, okej, dobra, zaraz będziemy myśleć. Zaraz, po co ja to układam? Ja mam takie zboczenie, jeżeli chodzi o to układanie, że to nawet ja jestem w szoku. Okej. I teraz tak, bo to wygląda tak. O, światło. Potrzebuję światła. Hmm. No nie wiem. No nie wiem. Słuchajcie. Hmm.
Słuchajcie, nie wiem. Zastanawia mnie to... Kurde. Takie jakby zrobić? Taką ściankę? A może taką w ogóle, patrzcie, taką. Nie, taką to nie, to dziwnie wygląda. No dobra, okej. A czy mamy jeszcze jakiś... No nie chciałbym... Mamy ten kamień, ale ja bym go nie chciał. W sensie ten taki... Yy, ten taki kamienne płytki. O. O. Tak bym chciał. Tak bym chciał. Okej. Tak. Taką tu będziemy mieć. To będzie nasza ścianka. Jej z zewnątrz nie będzie widać. Więc tu nie będzie też żadnego szału. Natomiast andesytu nam brakuje, żeby zejść w dół. Ty teraz się skapnąłem. Będziemy musieli go wykopać. Ja go gdzieś tu widziałem dookoła, więc pójdziemy go później wykopać. Natomiast y, my teraz czego potrzebujemy, żeby to skończyć? Musimy wykopać tam u góry. I tak też zrobimy. Pyk. Tak, i ja myślę, żebyśmy stąd zrobili sobie taką platformę i będziemy z niej wchodzić tu i schodzić. Wow. Nie. Nie. O. Kurde, fajnie to wygląda, nie? Pyk. I trzy, i może cztery, co? Od razu już. Pyk, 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 pyk. Okej. Okay. Ale się już trochę senny robię. Z powodu tego dnia pracy po prostu. Dobrze. Pora spać, moi mili. Ja wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, jeżeli chcecie dalej oglądać. I zostawcie, e, zostawcie łapkę w górę, jeżeli wam się podobało. I komentujcie. To jest najlepszy sposób, żebyśmy zostali w stałym kontakcie, żebyście mogli też powiedzieć, jak wy widzicie tą serię, co byście chcieli zobaczyć, co was bardziej interesuje lub mniej. Ja tymczasem wam mega dziękuję i mordeczki do zobaczenia. Yo!